Bierze dobrze? Dobrze bierze, nie?
O!
No, będziesz wyglądał jak człowiek, a nie. Ile to może trwać? Zdejmij ten aparat na razie. Dzisiaj paczek nie otwieramy, musimy tu trochę to poogarniać, dopiero wtedy, tak?
Tak.
No, bo to kurde już naprawdę. Będziesz młodszy o dwadzieścia lat.
<laughs>
A pokaż tak, może tak, może tak zostanie. <laughs> O taką lepiej się golić, co?
No.
Taką lepiej się golić, nie?
Mhm.
W końcu. Ile to mogło trwać?
Znowu mnie będą poznawać.
No to dobrze. Inny człowiek.
Będą mówić, o!
Jeszcze tylko głowę, żebyś ty.
O, Kononowicz. Brody nie ma już. <laughs>
I koszulę to zmień, bo cała we włosach.
Zmienię.